Siemano, z tej strony JeyCob
I Marcin.
i witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ciekawych modów. Dzisiaj mamy wam do zaprezentowania mapę. I to będzie jedna, jedyna modyfikacja dzisiaj, bo jest dość rozległa.
Kary.
Marcinie, proszę tak przycisz, przycisz, bo słychać na filmie. Znaczy słychać u ciebie, mnie.
Mhm.
Dobra. Poza tymi kwestiami technicznymi zapraszamy was do środka. Marcinie, prowadź nas do środka.
Już wchodzimy.
Muzyczka jak taka spokojna. W sam raz na zakupy.
To jest takie centrum handlowe.
Bardzo przyjemne. Szkoda, że nie zaludnione.
Tutaj mamy kawiarenkę. Oto kawiarenka, tutaj można wejść sobie.
Gdzieś ty polazł? Gdzieś ty...
Tutaj jest. Za tobą jest.
A, do Starbucksu poszedłeś.
Tutaj jest.
To czekaj, ja tu pokazuję plan najpierw budynku.
No.
Jesteśmy tutaj. Pójdziemy teraz tutaj. Nie, nie, Marcin, słuchaj.
Hmm?
Pójdziemy według naszego planu. Czyli najpierw powinniśmy pójść do Eastern Block.
Eastern Block. Tutaj jest.
Dobra. Czyli idziemy najpierw do Eastern Block i potem już według planu.
Eastern.
Dobra. Biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Dobra, wchodzimy.
Dobra. I co my tu mamy w menu? Sporo napojów.
Chicken nugget.
Alkohole oczywiście, także.
Absolut vodka.
Kebaba. To ja kebaba se zamówię. A nie, <laughs> czy jest popcorn? Zapytaj się. O popcorn.
Nie, nie ma kogo się zapytać.
Okej. Dobra, to sam sobie wezmę. Gdzie jest popcorn?
Czekaj chwilę.
A w dupie mam ten popcorn. O, w dupę!
On chyba nie jest zbyt rozmowny. Nie, dobra, chodź tutaj.
Grenade!
Dobra, chodź tutaj nie chcę tutaj.
Grenade! Dobra. Teraz według naszego planu idziemy do tej jakiejś cukierni. I tutaj mamy precle i bratwursty. Czekaj, chodź, może się uda wziąć bratwursta. Kulka z HP. Nie, nie da się wziąć wurstów. Szkoda, szkoda. Tutaj mamy plakat z przyjaciół. Yeah. Dobra. Tu, dobra, idziemy dalej.
Okej.
Kurde, co się stało? O, tutaj widzę, że Teslę postawiłeś.
Co się stało? Dobra.
Tesla Model S.
Właśnie tutaj zaparkowałem, muszę stąd odjechać.
Wyjedź na zewnątrz.
Dobra. Tutaj mamy kolejny sklep Face Puncha z jakimiś ciasteczkami. Mamy akuratnie 20% obniżkę, tak akuratnie się załapaliśmy na
<laughs> O, można je podnieść, patrz.
paletę z farbami. No można, ja nie mogę, bo mam aparacik. O, mogę, mam.
Ty, ciekawy czy ten. Jak wyniosłeś ty, bramka nie zapiszczała.
No bo tu nie ma bramki. Do dupy ten sklep. Dobra, chodźmy do kibla. No kible trochę słabe, bo nie widać naszych odbić.
To, bo to nie jest w ogóle lustro, tylko to jest drugi kibel tam.
Aha, ja już wiem. Stój, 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 stój.
Co?
Stój, właśnie. Cześć.
Cześć.
Czyli jednak obaliliśmy mit ze sztucznym lustrem. W tym momencie, dobra, idziemy teraz do sklepu na górze, jeśli się nie mylę. Teraz powinniśmy wejść na górę, na sklepy nad. Okej, Clips Classic Cuts. Nie wiem, to bardziej mi na fryzjera wygląda, choć
To jest fryzjer?
tak, a wygląda trochę jak pralnia, albo nie wiem, coś. Tak mi się jakoś kojarzy, chociaż nie ma tu pralek.
Żadnego sprzętu nie ma takiego jak u fryzjera, żadnych suszarek, żadnych nożyczek, nic.
Właśnie, tak. Jedyne, co może być z fryzjerem kojarzone, to te pedalskie krzesło. Nie wiem, że to jakie pedalskie krzesła w każdym razie. No, ale tutaj sobie automacik jest. Zamówmy sobie w automacie jakiś napój. Okej, sobie zamówiłem. Ale wrzucę go do śmieci, bo to nie ten, który <laughs> chciałem. Dobra, jaki ty masz? Jakiś black.
Ja też tego nie chciałem.
Jakiś black miałeś, fajny.
Wolałem Sprite'a, ale tutaj nie rozdają.
Nie ma.
Tylko to położyłem na śmietniku, może ktoś sobie weźmie.
Dobra. Tutaj nie możemy. O! Visit every store. Popatrz, widzisz tą kartkę?
Aha, no. Czyli patrz, tutaj są takie też takie...
Spoko. Generatory prądu, jeśli się nie mylę.
Nie, <laughs> nie, takie do odblokowania. Musimy wejść do każdego sklepu, aby móc przejść przez te drzwi.
Patrz, iPhone 5.
iPhone 5, iPhone 5.
<laughs> Ta muzyczka z jednej z modyfikacji.
O, Samsung. Tylko że to stara wersja jest.
iPhone 5. Dobra, tutaj widzę przepiękną klawiaturę. Pulpit, zobaczymy, co to za... O, ktoś tu ma CS-a.
Tak? Czekaj.
No, CS-a, Half-Life'a.
Wszystko
Jakie tu jeszcze gry? No ciężko mi rozpoznać. Tutaj widzę, że jakiś jeden program to jest chyba, jeśli dobrze się nie mylę, do robienia broniek do CSGO.
Nie ma grania.
Dlaczego?
Idziemy.
<laughs> Nie ma gra. Kurde, patrz, ile tu telefonów, wszystkie takie same. Jest tu nawet Motorola i BlackBerry.
O, w dupę! Jedź!
Krasnal.
No weź go usuń. Weź go usuń, ja się go boję.
<laughs> Dobra, usnąłem.
On ma naprawdę przeraźliwy ten śmiech.
<laughs>
To jest najlepszy sklep ever.
Na tej mapie.
No tutaj sobie jeździ T-Rex rozkraczony <laughs> pod sufitem.
Fajne!
No to jest akurat nie spoko. Te modele wszystkie są genialne. To jest najlepszy sklep w tym całym centrum handlowym.
Patrz, są nawet statki do sklejania.
Ty, nawet tu jest lupa, bo gość statek sklejał.
Samoloty do sklejania, statki, samochody do sklejania. Widziałeś? Patrz.
No.
Tutaj. Boeing.
Boeing. Nie ma tu polewa, jakie chamstwo. Wychodzimy.
No.
Ja tu chciałem Smoleńsk odtworzyć. Tutaj mamy sklep z muzyką.
Gdzie?
Tutaj jest sklep muzyczny.
Tam dalej?
Tutaj.
O.
Mamy tutaj piosenki, mamy tutaj płytę zespołu Midnight Riders, znanego z Left 4 Dead 2.
Co to jakiś gibek?
Tu mamy jeszcze jakieś inne płyty, jakichś innych zespołów. Tam mamy Doktora Dre, półkę dalej.
<laughs>
Tutaj już wam pokazuję.
Są te słuchawki.
Proszę bardzo, Dr. Dre, jakiś J Dildo. Nie wiem.
<laughs>
Chodźmy. A tutaj jakaś gitarka i w ogóle mamy na wyprzedaży mamy wzmacniacze. Dobra, idziemy dalej. Tutaj jest jakiś, nie wiem, jakiś śmieszny shop. Ja tu ci pokażę taką fajną rzecz. Dotknę tutaj różnych jakichś rzeczy.
Co to jest, kurde?
Dotknę melona. Ty! Ja tu znalazłem obraz.
Bar mleczny.
Ty, ja się boję tego obrazu.
Ty, patrz!
No ja wiem, ja to widziałem właśnie. Tylko, co robi ta gra?
Map created by...
Ten dysk.
Co to za cartridge?
Właśnie się też zastanawiałem, co to za cartridge i...
Ty, może go trzeba... Jest gdzieś sklep z grami?
No jest.
To chodź tam.
Tylko to jest półka z grami w zasadzie, ale nie sklep. Dobra, tylko jeszcze przejdźmy ten sklep na górze, bo to jest ostatni. Tutaj.
Dobra, to rzuć to tutaj, to zaraz się podniesie.
Czekaj, na półce postawię. Będzie ładnie, o. Tutaj jakiś typu ten, nie wiem, nie pamiętam, jak on się nazywał. Ten w Indiach, no.
Ty, karteczka. Attention.
Attention.
Tutaj...
Reminder that there is no drinking on the handling floor.
Handling floor.
Management. Dobra. Ja ci pokażę jeszcze jedną notkę, bo jest notka. Czyli nie, jak się kliknie w drzwi w Starbucksie, to się wyświetla na nich notka. Tu jest jeszcze fajny Half Cafe. Widzisz? Widzisz plakat Half Cafe?
No, widzę.
Pretzel, good, you eat.
Lambda.
Pretzel, good, you eat. Dobra. I już ci pokazuję sklep z grami. Chodź tu, Marcin, na dół.
Czekaj, na dół, dobra.
Tutaj popatrz, mam piękny akcent natury, statek. O, tu jest jeszcze taki dziwny dość sklep. Black Pearl. Nie, Black Factory, przepraszam. Tutaj. Tutaj, nie wiem, jakiś industrial w ogóle. Jestem ciekaw, czy coś tu można zrobić. Czekaj, może tu się kartridże da. Nie wiem.
Gdzie? Nie. Tutaj się nic nie da. Dobra, chodź stąd, trzeba znaleźć te gry.
Czekaj, to ja będę sprzedawcą. Dzień dobry. Co podać?
Chodź tutaj zagrać w te gry.
O, tutaj są gry. Tu.
Tu?
Tu jest Intel. Procesory Intela. Mamy tu nawet Half-Life'a, Windowsa 95. Czyli same w ogóle rarytasy. A ten sklep naprawdę przyprawia mnie trochę o ciarki. Jest taka dziwna muzyczka, dziwny typu na ścianie.
Jakieś chińskie rzeczy? Co tutaj jest?
Jakiś badziewia, bo tu jest na przykład
Gems and shit.
no właśnie, Games and Shit. Na przykład tutaj jakiś typu podobny do Stephena Hawkinga, to mnie przestraszył za pierwszym razem. O, tamburyn. I tu zdjęcie. Myślałem, że to Iron Maiden, a to nie Iron Maiden. Bo się wtedy nie przypatrzyłem.
Gdzie ty w ogóle zniknąłeś?
No jestem przy kasie. Sobie.
A, tutaj. Nie ogarnąłem.
Tutaj paczka przyszła.
No i gdzie to Iron Medicine?
Iron Maiden. O, shop made by ktoś tam.
Gdzie to Iron Medicine? Pokaż.
No to zdjęcie, to myślałem, że to jest Iron Maiden, no to nie było.
A.
Iron Maiden. Tu jakiś attention, to mnie gówno obchodzi. Ja sobie wezmę tego package'a. I weź kartridża. Gdzieś go zostawiłem.
Gdzie?
<laughs> A dobra, już go nie ma.
Spoko.
A wiem, zostawiłem go tam, przy półce z grami. Przy wystawie z grami, dobra. I tutaj też są sracze, które nas gówno interesują w zasadzie. Tutaj mamy jeszcze Spidermana z PlayStation 2 i jakiegoś polityka, który także gówno nas obchodzi.
Ha, pamiętam, zawsze chciałem w to zagrać na PlayStation 2.
Tak?
No.
No ja akurat nie, ale miło, że masz takie wspomnienia. I chodźmy do tego ukrytego roomu.
Ale musiałem się męczyć z God of War.
Nie ma karteczki już?
Czekaj, gdzie to? O, tam.
No. To teraz ty trzymaj. A ja otwieram. Wchodzimy. Tu już nie ma muzyczki, tu tej co była wcześniej, tu jest mrok.
Kurde.
Tu jest tylko mrok. Dobra, trzymaj to. Dobra, kartridża. To już ja wezmę w takim razie.
Dobra, już nie.
Popatrz, tu mamy jakieś plany pewnie rozbudowy. Nie no, kłamałem. To są na pewno jakieś plany wybuchów. To jest zamach na nasze życie. Czekaj, ja się przyjrzę aparatem, co on tutaj zrobił. Tutaj są jakieś japońskie napisy.
Czekaj, bo tam był ten.
Hammer.
Tam był komputer. Pamiętasz ten, którego ja zniszczyłem?
Gdzie?
Komputer tam był. To się patrzyłeś w ten. Gdzie to jest?
No, nie wiem. Dobra, chodź.
Dobra, to idziemy dalej.
Bierzmy kartridże i idziemy dalej. No tutaj, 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 tutaj.
Tak?
Opieprzaj. Zniszcz dechy. Czekaj, cartridge będzie kluczem.
Tak?
Tak myślę. Nie. To było tylko takiego. Tak se. Może tutaj, nie wiem, gdzieś to otworzy coś nam. Nie otworzy.
Nie, chodź dalej.
Dobra, ej, chodź tam na V.
Tam na... Ale tam nic nie ma.
No. O, mamy tutaj tylko jeszcze taki akcent z gry.
A nie, coś tu jest.
Jakieś takie pikseloza i w ogóle do dupy. Pewnie z Tibi to wzięli. Nie, no nie wiem, w życiu w Tibie nie grałem i nie mam zamiaru.
Bez przesady.
Dobra, chodźmy.
Bardziej jakieś takie z Nintendo gry przypomina.
Mhm. No i mamy tutaj finalne pomieszczenie. Tutaj chyba plany nowych sklepów albo sklepów z innej mapy.
O, tam jest ten automat portala.
No, przydałoby się trochę nowych sklepów.
No, GameStore na przykład, czy GameStop. Fajnie tu wygląda. Fajnie też wygląda.
Czekaj, pójdę po drabince na górę.
Tutaj mamy radyjko.
O, jest krasnal.
No ja bym go usunął.
Trzymaj.
No, to ja sobie tu wylazłem. Czekaj, cartridge. Nigdzie go nie można wsadzić.
Patrz, różne fajne rzeczy tutaj są.
No niestety. Był po prostu takim easter eggiem pewnie. Takim o, że sobie znaleźliśmy. O!
Czekaj, bo tam było to pomieszczenie, gdzie najpierw trzeba wszystkie te sklepy odwiedzić. Odwiedziliśmy już wszystkie?
No to właśnie tu już jesteśmy w tym <laughs> pomieszczeniu.
To jest to pomieszczenie?
Tylko kartka zniknęła, no. Popatrz, fajny, tu jest Apple Store.
Aha, faktycznie.
Widzisz? Apple Store.
Gdzie?
Tutaj. Widać.
Nie widzę.
Brandy 92. No, źle się obracasz. Tutaj, o. Ja tu skaczę.
O, no, faktycznie.
Czekaj, wyjdę sobie po drabinie. Jestem na szczycie. Tam.
Na szczycie nic nie ma.
Dobra. To by było, czekaj, na tyle w dzisiejszym odcinku. Z kolejnymi wrócimy do was w kolejnym odcinku z kolejnymi przygotowanymi już przez nas modyfikacjami. Mamy nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Był trochę długi, no ale mapa spora i wymagała trochę...
Ło, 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 ło.
Przestraszyłem się trochę. Coś tam.
Przewróciło się.
Aha. Okej. Bo to są jeszcze takie wybuchowe te, wiesz, no... Dobrze, że to się nie aktywowało. Ale radio popsułeś. No. Wymagało to od nas trochę czasu. Pokazanie wam mapy. No ale link do niej podamy oczywiście wam w opisie. Usunę tego dziada, bo ja się go boję. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.
Na razie.